Chciałem cię uderzyć. Przepraszam. Przepraszam.
To jest...
A co to jest?
To jest moje motto. Od poniedziałku do piątku się pracuje, a dzisiaj to robię tak i robię tak.
Pierdolę, nie robię?
Co?
Ale ja ci nic nie rzucę, bo ja nic nie...
A to co to jest?
Rzucisz mi.
To jakaś laska mi zostawiła numer telefonu.
A. Tak.
<laughs> Ale ogółem to, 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 te grube to trzeba chować.
Jak
<laughs> Bo kradną.
Tak.
Jak wrzucałem, to kradną potem.
Ty, ale w ogóle taka jazda jest. Idziesz na marsz dzisiaj?
E, Jak? Ja idę na marsz, e, byłem w szacie czarownika w zeszłym roku, ale ktoś mi ukradł. E, ktoś mi ukradł moją szatę czarownika, więc idę tak. I trzeba manifestować, ponieważ wszystkie media milczą, a my będziemy drzeć mordę i krzyczeć zalegalizować i opodatkować.
Dobra.
Jaka jest trasa marszu?
Chcemy przejść przez centrum do rotundy przed Marszałkowską, podejść pod Ministerstwo Finansów, gdzie też chcemy powiedzieć parę mądrych rzeczy ministrowi finansów, ponieważ konopie, jak wiadomo, można też stosować w gospodarce poprzez, nie wiem, mam, mamy fajną propozycję. Zamiast produkować papier z drewna, prawda, wyprodukować papier z konopi. Jeden hektar lasu, który rośnie czterdzieści lat, daje mniej papieru niż jeden hektar konopi, który rośnie jeden rok.
Dobra. A, a tak, sorry, że ci wcinam się słowo.
Proponujemy...
Przeciętny obywatel, nie? Hipotetycznie załóżmy, co on na przykład y, może zrobić, powiedzmy, żeby e, te konopie, e, żeby zmienić coś, co mu się nie podoba w państwie. Na przykład, tak jak wam się nie podoba e, legalizacja, że są nielegalne narkotyki, nie?
Ale nie, sekundę, sekundę.
To...
My nie rozmawiamy o narkotykach, rozmawiamy o konopi.
Poczekaj, poczekaj. Dobra, poczekaj. Ja mam do, ja mam do ciebie pytanie takie.
Także mylisz pojęcia, no.
E, czy e, będę miał...
Wszystkiego przede wszystkim, no chcemy go nawet wyróżnić dzisiaj specjalnym takim zaszczytem wygrarowanym w marmurze e, nagrodą.
Tak.
Zaprosiliśmy jednego człowieka, Szpenia, człowiek ciężko chory, ale nie wiadomo czy przyjdzie. Mamy, mam nadzieję, że przyjdzie. No zapowiadała się żona Leroya też ze swoim reggae dance hallem, zespołem. Będą chcieli jakiś pokaz zrobić. No i parę innych osób, natomiast ja do końca wszystkiego nie wiem. Przy marszu pracuje dużo ludzi.
Nie, nie wszystkim się orientuję.
Jesteś tutaj z krótkofalówką i co tutaj robisz?
Słuchaj, no szykujemy się do marszu, do manifestacji.
Tak?
Marsz wyzwolenia konopi poświęcony właśnie temu problemowi. E, przede wszystkim dekryminalizacji posiadania marihuany. Tak? Czyli nie, myl, nie mylmy z legalizacją, nie mylmy z narkotykami, nie mylmy z heroiną, z kokainą.
No. A,
Mówimy o konopiach, o roślince.
a dlaczego nie wyzwolić heroiny?
Słuchaj, wiesz, heroina jest ciężkim narkotykiem, no, niszczy ludzi, życie ludziom, e, całym rodzinom, uzależnia fizycznie, powoduje spustoszenie w organizmie człowieka, po prostu to jest, to jest ciężki drak, no.
A alkohol też niszczy.
Alkohol również, no, no alkohol jest, amfetamina też, no, jakkolwiek, no wiesz,
Amfetamina też. Marihuana też szkodzi zdrowiu.
wiesz, no, mniej więcej w takim samym stopniu jak kawa szkodzi zdrowiu, jak czekolada.
Ale szkodzi zdrowiu.
No w takim samym stopniu jak kawa, jak, jak, jak czekolada.
Bo pali i...
Czekolada też jest legalna, kawa też jest legalna. Yerba mate też, wiesz, kupisz normalnie, wiesz, zioło kupisz w sklepie.
Słuchaj, ale wcinam ci w słowo, ale jakikolwiek dym usta są do jedzenia, nie?
No.
A nie do palenia.
No zaraz papierosy są legalne i palisz, no o czym ty mówisz? No są cztero, czterokrotnie szkodliwsze od marihuany, także nie rozumiem, o czym mówisz teraz.
No okej, ale... Cztero szkodliwsze.
Czterokrotnie, według raportu W H O, przeprowadzonego przez O N Z, największą chyba organizację na świecie, która bada jakby takie sprawy związane z zdrowiem życia ludzi na świecie.
No dlaczego, ale dlaczego, dlaczego nie zalegalizować heroiny?
Badania przeprowadzane były trzy lata. Dlatego już powtarzam, powtarzamy się, ale powtórzę jeszcze raz, dlatego że sobie.
No i co z tego, że stwarza usta? To jest problem jednostki.
Ale, ale nie zmieniamy temat, chyba rozmawiamy o problemie jednostki, czy rozmawiamy o narkotykach, nie rozumiem.
Dlaczego o jednostce chodzi o legalizację tylko marihuany?
Stary, powtórzę ci jeszcze raz, nie rozmawiamy o legalizacji marihuany, rozmawiamy o dekryminalizacji marihuany. Są dwie różne rzeczy, musisz to zrozumieć.
Aha.
Różnica polegająca na legalizacji i dekryminalizacji.
Tylko? Aha.
Dekryminalizacja, stary, polega na, na niepowsadzaniu ludzi do więzienia za posiadanie.
No.
Wiesz, w każdym cywilizowanym kraju na świecie.
Okej, no ja to rozumiem, to już cały czas mówisz to samo. Ale czemu na przykład nie walczysz ogólnie o to, żeby było legalne i inne narkotyki?
Bo uważam, że narkotyki nie powinny być legalne, no, po prostu.
No ale marihuana jest jednak narkotykiem.
Ale to jest według ciebie, stary, no wiesz, ja ci powiem.
Alkohol też jest narkotykiem.
I jest legalny, no więc sam sobie zaprzeczasz w tym momencie, no wiesz.
Substancją psychoaktywną, środkiem psychoaktywnym, który wykazu- wykazującym działanie psychoaktywne, ale jako taki ty...
Dobrze, o bardzo niskiej szkodliwości, no. Ale stary, jesteś zafiksowany, rozumiesz? Zafiksowanym jakimś gościem, chcesz mówić mi, że marihuana jest szkodliwa z narkotykiem, no stary, nie przekonasz mnie, no ja nie wiem, do czego zmierzysz w ogóle.
Że co, że mówisz, że marihuana jest szkodliwa, jest narkotykiem?
Stary, nie, nie twierdzę po pierwsze, że marihuana jest narkotykiem, po drugie nie twierdzę, że, że jest, oczywiście jest szkodliwa, ale w takim samym stopniu jak czekolada, jak nadmierna ilość jedzenia czekolady.
Dobra, ty podaj mi definicję narkotyku.
Słuchaj, no środek silnie uzależniający fizycznie człowieka, powodujący, iż ten człowiek, jemu się zmienia fizycznie życie, po prostu, no człowiek, który marnieje, schudnie.
A definicję leku?
Lekarstwa, nie jestem, wiesz, ekspertem medycyny, nie mam pojęcia.
Tak. Ty słuchaj, ale chcecie legalizować marihuanę, nie?
Chcemy dekryminalizacji marihuany, tak.
Dekryminalizacji marihuany chcecie. A dlaczego innych narkotyków nie zalegalizować?
Ponieważ marihuana jest rośliną, a narkotyki to chemia wyprodukowana przez człowieka, a marihuana rośnie sama.
Opium też jest chemią.
Opium, mój drogi, mo...
Jak kurwa chemią? Opium jest też naturalne.
Nar narkotyki trzeba dekryminalizować.
Znaczy, fu, czy chodzi mi o opium jest też naturalny w tym sensie, bo...
Dobra.
Ja tutaj tylko tańczę.
Tak, fajnie.
No.
A słuchaj, co tu robisz w ogóle? A oprócz tego, że tańczysz.
Będę zaraz tańczyć tutaj, no, będę zaraz tańczyć.
Co będziesz tańczyć?
Hip-hop będę tańczyć.
Ta.
No.
Polski?
<laughs> Tańczy się każdy, a nie polski.
No. Hip-hop. A czemu hip-hop?
Czemu hip-hop? No bo nie wiem sobie, ani nie, nie lubię, ani nie znam, ale tańczę, no od pięciu lat już, więc.
Tak? Lubisz tańczyć?
Nie.
To po co tańczysz, skoro nie lubisz tańczyć?
Tak sobie, wiesz, żeby...
Nie, no tak...
Nie no, lubię, no.
No to mów, że lubisz, to...
Pewnie, że lubię. Mam słońce generalnie pod oczy, więc nic nie widzę.
A mówisz... No właśnie, ja teraz mam pytanie w związku z tym, że lubisz. E, powiedz, jaki taniec lubisz najbardziej?
No, tańczyć lubię najbardziej hip-hop, po prostu.
Nie, mówię szczerze, pytam się, co...
No. Wsadź mi tą kamerę w oko w ogóle.
Dobra, <laughs> nie. Ty, a jaki najbardziej lubisz hip-hop? Powiedziałeś, z tego co zrozumiałem, że nie znasz, nie lubisz.
Nie znam specjalnie hip-hopu, ale tańczę hip-hop.
Ale jak to nie znasz? W sensie w jakim nie znasz? Czego nie słuchasz?
Muzyczny. Nie słucham, nie słucham w ogóle, ale tańczę.
Nie słuchasz, a przy innej muzyce nie tańczysz?
Tańczę.
Przy jakiej?
Tańczę, śpiewam, robię mostek.
Nie, poważnie, przy jakiej?
Przy każdej tańczę, przy rock'n'rollu.
A, ale właśnie do, no właśnie. A przy jakiej najbardziej lubisz tańczyć?
No najbardziej lubię tańczyć przy hip-hopie, bo najbardziej to czuję, bo tańczę najdłużej.
Tak. Aha, spoko, kumam tą jazdę.
Zajebiście.
Co tu robisz, chłopaku?
Przyszedłem na marsz, chłopaku.
Tak?
No.
A skąd się dowiedziałeś o marszu?
No, z źródeł różnych. Od znajomych z internetu, z wylep, z plakatów, z...
No.
Ogólnie już dawno o nim wiedziałem.
Więzienie, jak rozumiem, oznacza dekryminaliz- chęć dekryminalizacji, pokazanie.
Tak.
Zobaczcie, wsadzacie nas za pół grama zioła do więzienia, tak?
Tak, racja.
Ale tylko tego chcecie?
Nie, chcę legalizacji. Walczymy o to i chcemy tego.
Ale chcecie zalegalizować też heroinę? Wiem, że nie chcecie.
Nie.
Ty na przykład osobiście.
Osobiście nie. Osobiście samą marihuanę.
Dlaczego akurat samą marihuanę?
Marihuanę, bo daje szczęście.
A dlaczego ma...
Jest lecznicza.
Ale ja... A dlaczego... A dla heroinistów heroina jest szczęściem?
Nie, znaczy dla innych, ale to jest bardziej szkodliwa, szybciej uzależnia.
No dla innych, no. Ale to co można... Ale dlaczego tylko... Dlaczego tylko wy? Dlaczego oni nie mogą sobie... E, oni nie mogą sobie, wiesz, pozwolić na takie jazdy, że tego typu... Żeby na przykład... E, zgubiłem wątek właśnie w tym momencie, o czym mówiłem, możesz mi przypomnieć?
O czym o O kurwa, nie wiem.
Co?
Nie wiem, nie wiem, kurwa. Nie ogarniam w sensie.
A, że ten, że jest taka jasna, że e, dlaczego nie, e, dlaczego nie ludzie, którzy są, pal, e, hero, biorą heroinę, nie?
Tak.
Albo morfinę, czy amfetaminę, bo mają po tym